W związku z zaistniałą sytuacją musieliśmy przeorganizować troszeczkę strukturę naszego oddziału. Zorganizowaliśmy naszą jakby izbę przyjęć taką dedykowaną dla pacjentów podejrzanych o zakażenie koronawirusem, które ma wejście z innej strony szpitala niż, niż wejście na S O R, żeby te dwie ścieżki rozdzielić, żeby ci pacjenci nie trafiali na S O R. Jest to zorganizowane jakby na, na, na zapleczu szpitala, na, na zapleczu oddziału zakaźnego. I mamy nadzieję, że to pozwoli, że ci pacjenci nie trafią na S O R, tylko prosto do, do nas, ci, którzy będą podejrzani o zakażenie. Natomiast to, co pan dyrektor powiedział, na naszym oddziale jest hospitalizowanych wielu pacjentów z obniżoną odpornością. Oni są szczególnie narażeni na, na zakażenie między innymi grypą czy koronawirusem. Są to pacjenci z chorobami nowotworowymi, na przewlekłej sterydoterapii, pacjenci dializowani, pacjenci, dużo pacjentów starszych, u których rozwija się zakażenie Clostridium difficile i oni są właśnie te, te, te całe grupy pacjentów są narażeni na to zakażenie, więc jakby szturm pacjentów na nasz oddział naraża w pewnym sensie te, te inne osoby, że może dojść do, do, do przeniesienia zakażenia. Nasz oddział nie, nie jest oddziałem dużym. My mamy, w tej chwili jesteśmy przygotowani, mamy piętnaście sal i dopóki nie będzie tych pacjentów można kohortować, jesteśmy w stanie przyjąć pacjentów, piętnastu pacjentów, czyli że każdy będzie miał salę z oddzielnym węzłem sanitarnym, którego jesteśmy w stanie izolować. Jeżeli tych miejsc by zabrakło, no to szpital jest przygotowany na to, żeby o dziewięć dodatkowych takich sal z oddzielnym węzłem sanitarnym zwiększyć. Także jak widzicie Państwo, nie są to jakieś bardzo duże ilości. To chyba tyle.
Właściwie wszystko zostało powiedziane. Pan dyrektor powiedział wszystko tak naprawdę. Państwo powiedzieliście e, bardzo dużo i, i, i pewnie też zauważyliście, że S O R jest e, szczególnie chroniony. My generalnie nie powinniśmy mieć kontaktu z pacjentem z koronawirusem, ponieważ tak te procedury są skonstruowane, żeby e, ominąć S O R. To jest przecudna sytuacja dla mnie i moich współpracowników. Niemniej jednak e, działamy w warunkach, może, można powiedzieć, jakiejś takiej wojny podjazdowej i nie wiemy tak naprawdę, czy wśród pacjentów, którzy się mogą zgłosić na, do szpitalnego oddziału ratunkowego, nie będzie również tych pacjentów, którzy są nosicielami koronawirusa.
Jeżeli mamy opracowaną taką wewnętrzną procedurę w szpitalu, żeby też ograniczać kontakt lekarzy i pielęgniarek szpitalnego oddziału ratunkowego z tym pacjentem. Dlatego też taką szybką ścieżką przeprowadzamy tego pacjenta, powiedzmy w tym pierwszym zetknięciu podejrzanego o możliwość bycia chorym czy, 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 czy podejrzanym raczej o, o chorobę, przeprowadzamy do takiej naszej izolacyjnej salki i kontaktujemy się bezpośrednio z zakaźnikiem, tak jak z zewnątrz, czy pracownicy sanepidu, czy pracownicy działu pomocy doraźnej wyjazdowej, czyli karetek pogotowia. I tak naprawdę na to pierwsze zderzenie takie faktyczne, weryfikacyjne z pacjentem i tak posłużymy się lekarzem dyżurnym z oddziału zakaźnego, tak żeby nie wyeliminować personelu szpitalnego oddziału ratunkowego, no powiedzmy z pracy, żebyśmy nie musieli e, zacząć e, izolować naszych pracowników, bo wtedy byśmy sobie stworzyli e, niekorzystną sytuację. Ale na bazie tego, co teraz powiedzieliśmy, e, ja chciałbym zaapelować też, że nie wszyscy może powinni się w tym momencie znaleźć w S O R-ze i izbie przyjęć. E, Obserwujemy, a obserwujemy, znaczy mówimy o, o epidemii, o występowaniu wirusa, o infekcji korona, ale mamy szalejącą grypę. Natomiast nie zaobserwowałem osobiście, żeby zmniejszyła się ilość pacjentów, którzy zgłaszają się ze skierowaniami do izby przyjęć i do szpitalnego oddziału ratunkowego bez skierowań. Nazwę to z błahymi chorobami albo z błahych przyczyn, bo nie uważam, że jest to najlepszy czas na to, żeby diagnozować przewlekłe choroby, które, bo teraz się akurat znalazł czas na to. To nie jest dobry czas na to. I to, co powiedział pan dyrektor, powiedziała pani doktor Kapuśniak, powiedział pan doktor Paździor, to jest czas na to, żeby zachować się rozważnie i że gdy faktycznie mamy jak, jakiś deficyt w swoim stanie zdrowia, to może ten deficyt przez jakiś czas spróbujmy ukryć w swoim własnym domu, korzystając z pomocy lekarzy rodzinnych, których mamy na telefon, korzystając z pomocy sanepidu, korzystając tak naprawdę również z naszego jakiegoś doświadczenia, bo, bo, bo telefony są udostępnione i, i pacjenci mogą z nami się, z nami się kontaktować. I tu jest apel z mojej strony, że pozostańmy w domach. U S G można zrobić w kwietniu. Szczególnie gdy nie boli, gdy to jest badanie oczekiwane od trzech miesięcy. A ja dzisiaj przeszedłem się specjalnie tutaj po korytarzu rejestracji radiologii T M S-u i tam siedzi multum ludzi, którzy czekają na, na jakąś planową diagnostykę. Może to nie jest ten czas.
To tyle tak naprawdę, bo, bo, bo to są apele. Póki co nie mamy potwierdzonego zachorowania, póki co w jakiś sposób udaje nam się tak naprawdę opanowywać tę sytuację. Również tę sytuację emocjonalną tak naprawdę. Mamy telefony, które próbujemy wyciszyć i jakby zachęcać ludzi do słuchania informacji w mass mediach, żeby, żeby jednak wyciągać z tego wnioski i nie wpadać w panikę i nie biec ze wszystkim do szpitala, bo się możemy wszyscy unicestwić, jeżeli się pojawimy w jednym czasie, w niedobrym momencie.
Ja miałabym jeszcze do dodania w kontekście tego, co powiedział pan doktor, dwa słowa, ponieważ wiele osób niestety przyzwyczaiło się do tego, że korzystają w trakcie trwania infekcji, już parafrazując od koronawirusa, korzystają z usług S O R-u, bo to czasem bywa łatwiejsze, bo to wydaje się być szybsze. Natomiast chciałabym, żebyśmy sobie uświadomili jedną ważną rzecz, że na S O R oprócz tych osób, które trafiają z powodu kataru, błahej infekcji, z powodu grypy, trafiają osoby, które są przywożone w stanie ciężkim, skrajnie ciężkim, osoby, które, jak już powiedzieliśmy wcześniej, są obciążone bardzo złym, y, złą odpornością. Są to osoby z chorobami nowotworowymi, z ciężkimi, przewlekłymi schorzeniami. I kontakt tych osób z osobą ze świeżą, ostrą infekcją wirusową, jaka by ona nie była, może być śmiertelną przygodą. Bo każda infekcja wirusowa u osoby z rozsianą chorobą nowotworową, z ciężkim, z ciężką niewydolnością serca, czy z ciężką chorobą płuc obciążoną niewydolnością oddechową, może się zakończyć zgonem. Dlatego należałoby korzystać jednak z usług lekarza rodzinnego albo nocnej pomocy lekarskiej, jeśli nie można inaczej. Natomiast ograniczyć wizyty w S O R-ze do naprawdę poważnych schorzeń, do naprawdę poważnych przypadków, takich, które wymagają potem w konsekwencji hospitalizacji.